Uważam, że w takich sprawach nie wolno ludziom łamać kręgosłupów. Ja wiem, że jest mnóstwo koleżanek i kolegów w Platformie, którzy są przeciwnikami uboju rytualnego. Nie widzę najmniejszego powodu, żeby wprowadzać tutaj dyscyplinę i nie rozumiem postanowienia Platformy Obywatelskiej, bo sprawa absolutnie nie dotyczy żadnego kluczowego interesu państwa. Ta sprawa dotyczy, przypomnę, interesu 15 rzeźni, a od stycznia do teraz cena mięsa nie spadła, tylko wzrosła, a przypomnę, że od stycznia mamy zakaz uboju rytualnego. Więc nieprawdziwe są te informacje, które przekazują lobbyści mięsni, że ten zakaz uboju rytualnego znacząco wpłynął na stan tego sektora przemysłu. W ogóle nie wpłynął. Sektor mięsny czuje się teraz lepiej niż czuł się pół roku temu, kiedy ubój rytualny był dozwolony, więc wprowadzenie tutaj nakazu głosowania za znęcaniem się nad zwierzętami jest po prostu nieludzkie, niehumanitarne. Powiedziałbym nawet grubiej, że jest potworne. Dziękuję bardzo. A, jeszcze jedno pytanie.
Pytanie. Może nie prasowe, ale przedstawię się.
A proszę się przedstawić.
Sławomir Szyszka, rolnik z Wielkopolski. Szanowny panie pośle, pan tutaj przytoczył cytaty. Ma pan rację, zgodzę się z pełnej rozciągłości w zakresie informacji, że branża mięsna czuje się bardzo dobrze. Zgadza się. Tylko rolnicy czują się niezbyt dobrze. Bo w tej chwili cena bydła, przynajmniej w Wielkopolsce, jest na poziomie 5,66 zł. Spadła o 3 zł. Dlatego też moje pytanie, bo to jeżeli konferencja, to może pytanie, ja tak przy okazji <laughs> zapytam. Drodzy Państwo, czy macie tą świadomość, co się stanie w momencie, kiedy ubój rytualny, czy też ubój religijny na potrzeby religijne nie zostanie wprowadzony? Okej, dwie grupy społeczne, czyli obrońcy zwierząt i z drugiej strony producenci bydła rzeźnego, nie rozdzielajmy, czy to są na potrzeby religijne, czy nie na potrzeby religijne, bo dzisiaj obie grupy zarabiają, te 860 zakładów zarabiają wspaniałe pieniądze. Daliście Państwo w prezencie im po 1500 zł na każdej sztuce. Czy macie tą świadomość, co się w momencie tym wydarzy, kiedy my, rolnicy, nie będziemy mieli z czego żyć? Bo
Szanowny panie, już mogę odpowiedzieć?
dzisiaj trzoda chlewna, my dokładamy z trzody chlewnej.
Dobrze, rozumiem pana pytanie. Mało tego, że mamy świadomość, to my już wiemy, co się stanie. Ponieważ przez ostatnie pół roku ubój rytualny był zakazany w Polsce. Żadna rzeźnia, żadna ubojnia z tego powodu nie padła. Nie padło z tego powodu żadne przedsiębiorstwo rolne, ani żaden rolnik nie upadł z tego powodu. Więc proszę nam nie nawijać makaronu na uszy, że to jest jakikolwiek interes. Tu jest wyłącznie interes grup religijnych i lobbystów. Nie ma żadnego innego interesu.
Ma pan tę świadomość, że pójdziemy do Trybunału Konstytucyjnego?
Ja mam świadomość tego, że zwierzęta cierpią po 20 minut w potworne męki, dlatego że wy chcecie swoje brudne pieniądze zarabiać. Nie ma na to zgody.
Totalna... Widział pan, jak jest zabijane zwierzę w normalnych warunkach?
Widziałem, jak jest zabijane zwierzę w rzeźni w uboju rytualnym.
A w normalnych warunkach?
Widziałem. A czy pan widział?
Tak, widziałem.
I podoba się to panu?
A w normalnych warunkach pan widział?
Podoba się to panu?
Tu się zawsze każde zabijanie jest brutalne.
Podoba się panu znęcanie nad zwierzętami z powodów religijnych?
Proszę pana, nie ma innego wyjścia w tej chwili, jeżeli...
Jak to nie ma innego wyjścia?
A jakie?
A od pół roku jest inne wyjście i od pół roku nie zabijamy zwierząt.
Proszę pana, widział pan, jak jest zabijane normalnie? Taki bolec maceruje mózg zwierzaka i to jest jakby się byk, 800-kilowe stworzenie zderzyło się z pociągiem. Dlaczego my sobie zajmiecie się tematem
Dlatego, proszę pana, że to zwierzę cierpi wtedy sekundy, a nie 20 parę minut.
bydła pourazowego?
Dlatego, proszę pana, nie jest to miejsce na lobbying.
Absolutnie, to, wie pan co? Nie będę polemizował. Dziękuję za odpowiedź. Nie, absolutnie.
Nie jest to miejsce na lobbying.
Jestem daleki od tego.
Jest to okrutne, co pan robi, okropne. I powinien się pan wstydzić za to, co pan powiedział tutaj. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.